Witam serdecznie, trygon powietrza, bliźnięta, wagi oraz wodniki. Zapraszam Was, moi drodzy, do czytania tygodniowego od 28 marca do 3 kwietnia. Pamiętajcie proszę, że czytanie to jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań 50 zł, czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia 100 zł. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Do końca marca mam też promocję na czytania partnerskie 30 zł. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające finanse, miłość, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność zobaczycie ofertę ze zdjęciami i opisami. Zapraszam zatem trygon powietrza, zodiakalne bliźnięta. 28 marzec, 3 kwietnia, bliźnięta. Co dla Was? Oj, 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 a Wy co? Za kim tęsknicie, kochani? Za kim Wy tak tęsknicie, bądź za czym? Bo mam tu jakąś tęsknotę za partnerem, rozczarowanie, rozterki sercowe. Dla niektórych widzę, było jakieś rozstanie, ktoś się zamknął w przeszłości, natomiast to są takie chwilowe energie, bo przychodzi koło fortuny, przychodzi zmiana na lepsze. Zobaczcie, jeżeli z początkiem tygodnia poczujecie się troszeczkę tutaj osamotnieni, tak jakby Wam kogoś brakowało, to przychodzi mi później szczęście, radość. Szczęśliwa rodzina, zadowolenie. Wy pamiętajcie, macie wpływ na wiele rzeczy w Waszym życiu. Wy nie możecie na przykład zamykać się w sobie i mówić nie, rozlało się kakao, już nic z tego nie będzie, nie, nie, ja na pewno nie dam rady, ona już mnie nie chce, on już się wyprowadzi, nie, my za dużo się kłócimy. Nie możecie tak myśleć, kochani, bo wy siłą rzeczy ściągacie do siebie te wszystkie negatywne rzeczy. To jest właśnie potęga podświadomości. To, o czym myślimy, to przyciągamy do naszego życia. A tu mamy szczęście rodzinne, satysfakcję, nawet właśnie powiększenie rodziny. Dla osób samotnych, które czują, że nikogo nie spotkają, przychodzi koło fortuny i zmiana z przeznaczenia. No, naprawdę fajna karta. I w pracy też macie super, bo macie szóstkę denarów, czyli możliwość awansu, sukces finansowy, bezpieczeństwo finansowe, tak? Jest stabilność finansowa, jest dużo pracoholizmu, co prawda, ale wy jesteście dumni z tego, co do tej pory udało wam się osiągnąć, zarobić. Bardzo ładne karty. Co was może zasmucić? Cesarz. Tu jest takie podejmowanie dojrzałych decyzji, ale też czasami utrata władzy, tak? Tu jest despotyzm w tej karcie. I powiem szczerze, może po prostu być tak, że nie wiem, ktoś się zamknął, bo doszło do jakiejś kłótni, ktoś powiedział za dużo przykrych słów, ale kochani, to wszystko zostanie wyjaśnione. Pamiętajcie, że nie zamiata się problemów pod dywan, trzeba na bieżąco rozmawiać, rozwiązywać konflikty, tylko wówczas będziecie w stanie to wszystko ogarnąć, tak? No bo im więcej się tych problemów zbiera, to wiadomo, że później jest trudniej to wszystko załagodzić, I ktoś tam bardziej się buntuje, bardziej obraża, ludzie się od siebie oddalają. Właśnie o to chodzi, żeby to naprawiać, a nie wymieniać, tak? Zdrowotnie królowa denarów, kochani, dolny odcinek kręgosłupa, rwa kulszowa, krzyże, to może Wam dokuczać bóle nerek, więc kochani, na to zwróćcie uwagę, starajcie się nie przeziębić, nie siadać na zimnych podłogach. Teraz nam się wydaje, że jest słoneczko ciepło, ale no niestety to jest takie zdradliwe, także uważajcie na siebie. Trzymam za Was kciuki, życzę wspaniałego tygodnia, bliźnięta. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały, no i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zobaczmy wagi, 28 marca, 3 kwietnia. Moje drogie wagi, dlaczego as kielichów ma Was zasmucić? Poczucie niskiej wartości dla niektórych, niepokój emocjonalny. Tu jest też zdrada, niepłodność, uczuciowo mamy księżyc, jakieś błędy w działaniu, jakieś spotkania po nocach, może nie możecie na przykład tutaj zajść w ciążę, tak? Mogą być problemy z zajściem w ciążę i ktoś przez to będzie się po prostu smucił, tak? Że po prostu, no... Tu też mam jakiś pesymizm, jakieś koszmary senne, nie wiem dlaczego, kochani. Natomiast przychodzi karta śmierci, karta zmiany, stare odchodzi, nowe przychodzi, tak? Pożegnanie jakiegoś etapu w życiu i kapłan, który mówi o małżeństwie. I powiem tak, jeśli chodzi o uczucia, dla jednych to będzie spotykanie się z kimś, kto jest w stałym związku i to są takie spotkania pod osłoną nocy, żeby nikt się nie dowiedział. Ktoś się może też dowiedzieć o niechcianej ciąży, tak? O niechcianej ciąży na przykład. Spotykała się jakaś kobieta na przykład z mężczyzną, który już ma związek, rodzinę. No i tutaj jest ciąża znienacka, to jest jedna historia. Dla innych, no jeżeli się staracie w małżeństwie właśnie o dzidziusia, to może być na przykład tutaj problem z zajściem w ciążę w tych kartach. Natomiast to jest chwilowe, to jest energia jednego tygodnia, nie martwcie się. Przede wszystkim się, kochani, nastawcie pozytywnie na wszystko. Tu jest jakiś koniec trudnego etapu w waszym życiu i coś nowego przychodzi. Także to są chwilowe energie. W pracy macie za to sukcesy, korzyści materialne, początek dobrego okresu finansowego, stabilizacja, uznanie zawodowe, sukcesy. Bardzo ładnie i dobre wiadomości, kochani. Ktoś Was zaprosi do wspólnego przedsięwzięcia, nowe widoki na pracę, nowy zawód, jeżeli jesteście osobami bezrobotnymi. W tym tygodniu zostaniecie zaproszeni na rozmowę o pracę. Tutaj też możecie otrzymać fajną ofertę. Więc karty bardzo ładne. Jeśli chodzi o zdrówko, mamy dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów pokazuje problemy z narządami płciowymi i hormonami, także na to sobie, kochani, zwróćcie uwagę, sprawdźcie wszystkie hormony, zróbcie badania. Nie lekceważcie niczego, tak? Bo wiadomo, że zdrowie jest najważniejsze. Także jeżeli, kochani, macie jakieś pytania, a to czytanko jest ogólne, więc nie dla każdego, to ja zapraszam do kontaktu mailowego.
Czytania partnerskie do końca marca 30 zł, no i czytania z dowolną ilością pytań 50 zł. Także zapraszam również na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I na koniec wodniki. Wodniki. Jesteście w swojej energii, będziecie o coś mocno walczyć. Tu jest takie zdecydowane działanie, tak? Odwaga. Dużo będziecie się komunikować z ludźmi. No i zobaczcie, dobrobyt materialny, tak? Jakieś dziedziczenie majątku dla niektórych. Czas na zmiany w rodzinie. Duży czas na zmiany w rodzinie, ale ja widzę, do Was finanse idą, spełnienie marzeń. Chociaż w pracy czujecie się trochę niedocenieni albo brakuje Wam po prostu jakiegoś powera, brakuje Wam jakiejś motywacji do działania, to przychodzi z zewnątrz. Tu jest praca zdalna przez internet, kontakt właśnie telefoniczny, być może jakiś wyjazd Was czeka. Natomiast jest przyjęcie inicjatywy, jest działanie i tutaj widzę, jeżeli macie własne firmy takie rodzinne, to są fajne biznesy, będziecie wspierani przez otoczenie. Idą do Was jakieś nowe kontrakty, podpisywanie umów, bardzo ładne karty. Jeżeli chodzi o to, co Was może zasmucić, umiarkowanie, tu może pojawić się, kochani, jakaś drobna choroba, ale też taki brak równowagi, brak spokoju. Mogą być też problemy i takie trudności w podjęciu decyzji, brak cierpliwości w tym tygodniu. Zajmowanie się przeszłością bądź przyszłością bez kontaktu z teraźniejszością. Więc kochani, jeżeli nie możecie podjąć decyzji na przykład jakiejś zawodowej, finansowej, nie bójcie się, bo tutaj ktoś Wam z rodziny pomoże w podjęciu tejże decyzji i możecie gdzieś tam się ustabilizować. W uczuciach też widzę, że kogoś traktujecie jak swoje oczko w głowie, ale też to jest taka karta, która mówi o tym, że my z kimś jesteśmy dla pieniędzy, tak? Że tu ważniejsze są pieniądze niż ta rodzina, że traktujemy kogoś przedmiotowo. Także karta ostrzega, żeby tego nie robić, bo to się może odbić przeciwko Wam. No chyba że to ktoś z Wami jest dla pieniędzy, tak? Więc też sprawdźcie, o co tutaj dokładnie chodzi, bo Was jest dużo, więc no ja mówię ogólnie, jaką widzę sytuację. W zdrowiu koło fortuny. Koło fortuny to są możliwe choroby, jeśli chodzi o problemy wątrobowe, trzustkę, drogi żółciowe oraz śledziona. Także tyle, kochani, dla Was. Ja Wam życzę udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały, no i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.